Dzisiaj w gminie Walce ogromne święto kształtowania przestrzeni publicznej. W ramach środków europejskich Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich udało się wykonać cztery inwestycje w naszych czterech miejscowościach. Zagospodarować przestrzeń publiczną, która dostępna jest dla wszystkich mieszkańców. Stoimy tutaj akurat w miejscu przy Gminnym Ośrodku Kultury, gdzie udało się wybudować takie małe sanatorium, można powiedzieć. Mamy tężnię solankową, mamy wiaty rekreacyjne, mamy ławki, mamy na każdej inwestycji stację do ładowania rowerów elektrycznych ładowanych energią słoneczną, czyli w każde, na każdej inwestycji jest element odnawialnych źródeł energii. Są lampy, jest zieleń, jest miejsce, gdzie można odpocząć, ale gdzie można też rekreacyjnie się poruszać, bo na przykład w Straduni i Grocholubiu są zainstalowane urządzenia do ćwiczeń, jak również dla młodzieży są place, przy których można pograć czy to w piłkarzyki, czy to w ping-ponga, czy w buble, czy powspinać się troszeczkę. Natomiast w miejscowości Brożec, a dokładnie mówiąc boisko w Kramołowie potocznie, oddaliśmy wspaniały obiekt, pełnowymiarowe boisko o sztucznej nawierzchni, z nawodnieniem, oświetleniem. Cały stadion został mm, ogrodzony, są ławeczki, są trybuny, są ławki dla e, rezerwowych. Jest całe zaplecze i dzięki temu przeszło weryfikację pozytywną. Można na tym obiekcie rozgrywać mecze ligowe do czwartej ligi. Takich obiektów w naszym województwie praktycznie nie ma. Dwa bądź może trzy. Są sztuczne boiska, natomiast żeby rozgrywać rozgrywki w takiej lidze, jesteśmy jednym, jednym z, jedynymi z niewielu i z czego jesteśmy dumni. To dzięki środkom europejskim prawie dwa miliony złotych. Dodatkowo aplikujemy do Ministerstwa Sportu o milion dwieście tysięcy złotych, żeby zrefundowali budowę tego sztucznego stadionu w Kromołowie, miejscowość Brożec, bo dzięki temu będziemy mogli te środki przeznaczyć na dalszy rozwój rekreacji i sportu w naszej gminie. Bo planowane jest w Straduni budowa mm, obiektu, szatni, magazynów, na to są potrzebne pieniądze. Bud- planowana jest budowa boisk przyszkolnych, czy to w Walcach, czy to w Brożcu. To wszystko, co dzięki tej dobrej współpracy byłej Rady Gminy, obecnej Rady Gminy, byłego wójta z obecnym wójtem, ta zapowiedziana kontynuacja, która już od ponad roku w tej kadencji się toczy, jest rzeczywiście realizowana i tylko dzięki partnerstwu takie inwestycje są u nas realizowane. Serdecznie wszystkim wykonawcom dziękujemy, a Państwa zachęcamy do odwiedzin.
Przyjeżdżamy albo zwykłym rowerem, albo rowerem elektrycznym, bo mamy wiaty, gdzie można odstawić te rowery. Patrzymy, tężnia solankowa, no zepsuta, nie chodzi. W tym momencie teraz chodzi, bo jest uruchomiona. Natomiast jest taki guzik, też taki autorski, żeby nie cały czas to nie chodziło. Wtedy naciskacie Państwo ten guzik i cykl czterdziestu pięciu minut uruchamia się. Do pięciu minut osiąga już w stu procentach swoją e, właściwość właśnie ta tężnia. Stoimy tutaj z panem redaktorem i nawet na odległości kilku metrów, można by powiedzieć, na wolnym powietrzu na pewno nie będzie nic dawało, ale daje nieźle, więc e, no, zachęcamy. Myślę, że jest to ogromny e, atut i plus, którym możemy się znowu chwalić, że w gminie Walce mamy swoją własną tężnię właśnie tutaj w Walce.
A co to są te, te krzaki tutaj?
Uwaga, bo to kłują.
Aha, aha, aha.
To jest, to są specjalne owocówki, takie z krzewy śliwy. Śliwa, nie pamiętam teraz czy węgierska, ale chyba tak. Cała taka hałda tutaj stała i żeby to tutaj powsadzać, żeby wyciągnąć te najlepsze z nich, to cztery razy tyle trzeba było odrzucić. Więc żeby wydobyć to, co najlepsze, to trzeba, jedna piąta została tutaj zainstalowana, a cztery piąte no po prostu już nie nadaje się do użytkowania i tutaj firma bardzo dobrze wykonała, jak na tej inwestycji, w tej miejscowości, tak na pozostałych miejscowościach, bardzo dobrze wykonała swoją pracę. Jesteśmy bardzo zadowoleni.